Siema, witam Was na kanale DOVMKS. W dzisiejszym odcinku będziemy zwiedzać opuszczony dwór. Również odcinek z chłopakami. Trochę jest nas więcej, bo jest Radek, Mikołaj, Seba, Oskar, Marcin, Rafał i Kacper. No i ja. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
Tutaj to jest drugi dom. Hobby to PJP poproszę.
Trzeba wszystko udokumentować.
Tam na dole.
Bo ty. Tutaj jakby...
Kurwa, czy coś? Bardziej się tu.
O
No strych fajnie.
Tam jakby się kurwa...
Da się wejść.
Ale zejść? Jeszcze szybciej.
Dobry schodzi.
Znaczy sufitowa ta pasta, nie? To nie wiem, czy się na suficie chodzić.
Trema, trema.
Masz ogień? Ja się tam nie boję. Tam jeszcze kable kurwa. Jestem hardcore. Kurwa, gwiazdkę mam świeży.
O, weź.
O, tu jest wyjście na syf.
No fajnie. Tylko się powieszał chyba.
Wiem, kawałek.
To się kurwa tak no kurwa to tak jakby tak robi nawet jak nie wieje. To tak to łeb zrywało. Co to robi? O, poduszka.
Właź, co się boisz? Tutaj można wyjść normalnie.
Ile mi to chodzi? To też normalnie. Kurde, osób wejdzie. Dobra biała. Co to niby tak nie jest, czy co to jest?
To jest łapała. Tam dalej bym nie wchodził.
Nie, tutaj jeszcze jest luz. Nie, ty. Tu jeszcze jest luz, to już ten luz.
Ja tam nie wchodzę.
Jo, tu jeszcze masz luz. Tam dalej już nie. Dobra, się deski, ale luz jest.
Ma być. Pa, jeszcze dobre opony.
Chyba idzie. Jo.
Na dach? Widoki ładne.
Chuj. Tu gołębie kiedyś były. Ciebie to wszyscy.
Co?
Jo. O, się tam wejść, tak wszystko.
Wszędzie już bylim czy nie?
Gdzie my wszędzie no
To słychać wszystko.
Co? Bo i to się? A nigdy tu nie było. Kilo chyba?
Wszystko trzeszczy, kurwa.
Tam można wyjść na balkon. A tam nigdy nikt nie wchodzi. O, kabel.
Co? Nikt nie chodził dzisiaj?
No.
Aha. To fajnie. To będzie kurwa źle.
Tam jest jeszcze jakieś wejście, ale tam nikt nigdy nie był. Tam chuj poświeć. Tam jest kurwa lewą szmarek.
Nie, tam chyba nie włazim, co bo... Zobacz, jaka tu jest ta podłoga.
No widzę. Idziemy. Idziemy. Rąd włączy. O.
Ja może na nowym barku bym wszedł.
No nie wiem.
Ale oni tu nie wchodzili w ogóle nic.
No.
Do Jana ktoś chodzi?
Jak podłoga jest.
Jerocha leci na dół.
To by tam nie żeby ci nikt nie zobaczył.
Nagrywa, nagrywa.
No co?
Cześć.
Ja to jest git, kurwa, jak miałem założyć.
Panie Boże.
Ale zajebista, nie? Miejscowa.
Jak ktoś tu był? Też się powchodzili.
No to my będziemy pierwsi.
Kto pierwszy na dole, tak?
O bo ty nasrane jest.
No a jak?
O, dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dla pan świat, ludzi. No to.
No, ale tu wszędzie jest nasrane, idziemy stąd, kurwa.
Oskar, kurwa.
Opa, w las, w gówno.
No.
Oskar.
Jo, weź.
Kurwa, nie robił.
Tamte pomieszczenie pełne gówna.
Ale że... Oła!
Piwnica? Czy parter jeszcze? Piwnica. No to jest tędy. Po cichu, bo ktoś tu mieszka obok.
Jak trzeba, to będzie na
Nie, tutaj jest pięterko. Następne drzwi.
Tu ktoś widać, że ten...
No jakiś, kurwa. No to jakoś się wchodziło do piwnicy.
Może spał. Tamte drzwi gadał.
No bo przez to okno.
To my jeszcze w piwnicy nie jesteśmy.
Nie.
Nie, patrz.
No jak? Wiem, ty się plany. Ty patrzysz, że ten no, bezpiecznie.
Nie. No jo.
Ej, Łęgo. Wiesz. Widział to kurwa. Kurwa, ej, to już nie znam. Gdzie patrzysz, może się wziąć, kurwa. Ale nie powiem, to jest luz. Bo nie, no. Czemu do pracy się idziecie, chłopaki? Chodź. No co?
Tu nie będzie.
Poszukiwacze przygód, ja chodź pierwszy. Ja się boję, ty.
Ja idę pierwszy, wypierdolę. Tak? No sam. Dobra. Ty, bo tu kurwa może korek być. Korek.
W tamtą stronę nie ciekawie, ale to
To nie było, nie?
I teraz nie słuchaj. Tu jest tunel.
Gdzie?
A tu było jakieś przejście pod
Tutaj jest, patrz. Tutaj jest, patrz. On prowadzi rzekomo do pałacu.
Co?
Do zamku.
Jo.
No, podziemny tunel.
Idziemy?
Ja się
Gdzie jest przejście?
Podziemny tunel.
Patrz, on tam idzie.
Tu chyba ktoś śpi, ty. I co?
Kiedyś ją.
To prowadzi normalnie do...
Albo to.
Ja, że ktoś tu został.
To, patrz, tutaj, w prawo idzie. To prowadzi do zamku starego.
Dobra. Tak kurwa?
Przejście podziemne, no. W prawo.
Ty, a jo.
Easy.
Nie wiadomo, czy przejście, bo tam nigdy nie był. Jeszcze w tamtą stronę można iść.
Lecę się.
Dokąd to jest, się? To idź, kurwa, tak.
Do pałacu w Radzikach.
Po takim tym.
Ty w prawo.
Jo.
Tak 6 km.
Co, idziemy tam?
Proste jeszcze.
No.
Ty, zobacz, ile tu jest tego.
Zdechło coś.
No,
No.
no właśnie.
A co jest?
Czuję tak, jakby ci zdechło?
Ej, ale pa, ile tu jest tych.
Nie, patrzą się. W sensie można to spać. Lochy, tutaj odchodzę lecą.
Pa.
Odkręcam go.
O muzyki ktoś słuchają?
No właśnie widzę.
Ale nie tylko migocią.
Ale...
Jecham tu nic nie. Ej, to straszne. A złotka kurwa?
Idziemy?
Dajmy tego stary, to jest co jest?
Tam nie ma przejścia.
Idzie dalej prysznica.
Co, fajne czy nie?
Zajebiście jest,
Dobra, lepiej nie ma. Jakie tu przejścia są.
Jak na plaży?
Ale ty.
Tam obok jeszcze dalej wejście.
Ty. Zobacz na ile tutaj tych jest. Ty, buty robocze nowe, nie? Co? O, ty.
Roboczy tylko raz.
A zegar jeszcze wisi okno.
To sedarnia była.
No. Tam obok.
Bo ty, co to za świątynia?
Patrz. Zegarowej baterii kupiłem.
Jest to okno. Albo nie?
Pole minowe.
Jo. Kurwa, myślałem, że jeszcze jest, ty.
Suka, to wszystko w tym.
Czekaj, jest od boku.
Od boku nie jest zajęte?
Kiedyś
O!
bo tam z gazówki strzelali w okno.
Jo.
To lubię, nie?
To butelka po dziadek.
Także co, na ten odcinek to będzie wszystko. Jeżeli macie fajne propozycje, dajcie znać w komentarzu. No i co, żegnamy się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!